Drodzy mieszkańcy gminy Kąkolewnica, uroczystość Bożego Narodzenia to moment, w którym możemy z sercami czystymi i otwartymi ponownie otworzyć się na prostotę przychodzącego Boga. Niech te święta będą czasem dobra, które w chwilach trudności, smutków nada sens wszystkim naszym staraniom. Pokoju przemieniającego podziały w jedność. A tej jedności i pokoju na terenie gminy trochę nam trzeba. Zdrowych, pełnych radości i miłości świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu z całego serca.